Okej, misja na dzisiaj to zamontować drążek na ścianie. A właśnie, w ogóle jestem Franek, to jest Adam.
Jestem Ksawery.
<laughs> Co ty pierdolisz? I budujemy siłownię. Budujemy siłownię. Taka jest nasza misja teraz. Mamy taki metraż do zagospodarowania. Mamy na razie tak, ławeczkę,
Tam jest tajny pokój.
ciężarki. Tak, tam wchodzimy dopiero po treningu w nagrodę.
Tam nie wchodzimy. A co to nagroda?
<laughs> No to się jeszcze okaże, stary.
W ogóle ma.
Mamy tutaj troszkę gołych ścian. Wszystko jest gołe i właśnie to...
Chodzi o to, żeby było ubrane.
No właśnie, stary, my tu jesteśmy, żeby to ubrać. Patrz, stary. Czekaj, w lustrze to można zrobić nawet. Jest taka korbka, zakręcisz, się obniża i się wzwyża. I stary, teraz widzowie mogą być na naszym poziomie. Troszeczkę.
Masz w ogóle zaplanowane to, jak to się robi?
No, plan jest taki, że... Znaczy no, właśnie po to tu jesteś, żebyś mi w tym pomógł, między innymi. Rozważmy to wspólnie, bo ja miałem taką koncepcję, że żeby z tego spuścić te kółeczka, tak, bo mamy taki szkopuł, chcemy zamontować drążek
Mhm. I dać takie kółeczka.
i kółka. Tylko że drążek może być tylko na ścianie, bo wszystkie inne są... Potrzymasz, proszę? Bo wszystkie inne ściany nie wytrzymają. W sensie, no ta to w ogóle jest kurwa kartonowa,
Kartonowa.
a ta... Ach, ta jest całkiem okej. Tu jest sztandar mamy polski.
Sztandar polski z rurki PCV.
Dokładnie tak. No i uznaliśmy, że tutaj damy ten drążek.
Sprawdzę stan sufitu.
Ej, podtrzymać ci?
No właśnie potrzymać jak chcesz.
Dobra.
Okej, sufit checking.
No nie wiem, mordo. Ej, nie rób tak, nie rób tak, stary, bo zlecę. No nie wiem, stary, czy ja bym temu ufał, nie?
Kółeczka to najlepiej by było właśnie ten.
Gdyby tutaj już zwisały z sufitu, nie?
Ale z drugiej strony, jak już się nauczymy robić muscle upa, to będziemy walić łbem w sufit. Bo ogólnie tak, jak widzisz na tym wizualizacji, miejsce, w którym będziemy chwytali ręce, jest na wysokości tego górnego, dokładnie.
Tego górnego, pokaż.
Wiesz, proszę.
Czekaj no. Napnij się.
No, tyle wystarczy, no.
Nie tutaj.
Czekaj.
No.
No 100 centymetrów.
100 centymetrów, czyli można powiedzieć, że metr.
Czyli metr. Można powiedzieć.
Czyli
100 centymetrów od sufitu.
Ile tam jest? Ojaj, ojoj.
Ja pierdolę.
Ojoj, ojoj.
No to stary.
No ogólnie pod drążek to jest dobra opcja, no bo stary patrz.
No to co z tym kółkiem?
Znaczy tu jest ta kanapa, z której można wskoczyć.
Uwaga. Ała! Ale się uderzyłem, no.
I tu można wejść, no i stąd. No to stary łatwo podskoczysz, a jak drążek będzie tam, no to stary nawet nie wiem, jak tam wejdę, nie?
No. Racja, racja. Chyba kółka musimy zrobić jednak osobno, co?
No, trzeba pogadać tutaj
O się jebłem, ty. Z kim pogadać?
z osobą, z landlordem.
Z landlordem? No.
<laughs> To jest landlord.
<laughs> Z landlordem trzeba.
Z landlordem pogadamy.
No to co? Na wysokości tej kreseczki niższej, tak?
Tak, no.
No dobra, no to trzeba wypoziomować.
Ej, ja...
No.
Kanapy pewnie znikną kiedyś, nie? Choć albo jedna.
Tak, tak, też tak myślę. Ja w ogóle chciałem zawsze mieć salon w stylu tureckim. Że takie, wiesz, że nie kanapy, tylko jakby takie kanapy, ale naziemne, takie dywany jakieś.
To jest orientacyjna kreska, dobra?
Proszę pokazać.
No to jest orientacyjna kreska, kurwa, no chłopie. <laughs> Nie czepiaj się.
I musisz, jak już się wypoziomuje, zaznaczyć te dwa kółeczka.
Góra, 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 dużo góra. Jest idealnie.
Wow.
Zaznacz to, kurwa, porządnie.
Oj, no.
Jest to?
Dawaj, jest.
Byłem ostatnio w Actionie. Poszedłem do Actiona po...
Action. To wiercenie ja nagram z bliska, stary.
Dobra.
To daj.
Poczekaj, tylko coś pokażę. Poszedłem do Actiona po... Nawet nie wiem, po co ja wtedy byłem w tym Actionie, ale wiem, że wyszedłem z taką teczką pełną narzędzi. Uznałem, że potrzebuję czegoś takiego. To jebane to jest.
Kółeczko, Workman.
130 zł, człowieku. 130 zł.
No wygląda na 200.
Wygląda na 200.
O, 280. Nie no, więcej nawet.
Albo nawet 150. Mówiłem ci, żebyś tym skakał.
Ale po coś to jest? Zrób test wiertary.
Najlepsza jest ta najbardziej lewa u góry.
Tak, to jest sweet.
Tylko zobacz, czy ma fokus.
Fucking sweet.
Tak.
Focus.
Ta w ogóle tam od góry coś tam troszeczkę.
Coś tutaj mogło zejść, no.
Ta prawa w dół tak leciutko wystaje.
Ale jest stabilna, a lewa, no tutaj coś ewidentnie poszło nie tak, no. <laughs> No cóż, specem nie jestem, ale ten.
Co tam?
No chyba właśnie tak, wiesz no. Trzeba czasami w życiu, jak to powiedział kiedyś pewien mędrzec, dużo spierdolić, żeby zrobić coś dobrze raz.
Pewien szwedzki filozof. No to jest ewidentna dysproporcja. Teraz stań sobie tu, gdzie ja. To najlepiej widać.
Dobrze leży na tym?
Dobrze, ale patrz. Mam wrażenie, że... Nie, dobra.
Jest trochę kurwa krzywe. Pieprzone kurwa ściany z czerwonej cegły. Dobra, nie ma co zwalać winy na ścianę z czerwonej cegły.
Tylko na nas.
Trzeba coś z tym zrobić, no. Jak po prostu włożymy pod kątem, wkręcimy nawet pod kątem. Jebane.
No chuj.
Aha.
No i jak teraz? Wykręcasz chyba.
Ja pierdolę.
Nie. Nie, wkręcasz.
Wkręcam tylko... Klasa.
Problem jest taki, że kołek jest za głęboko.
Jak wbić pół kołka? <laughs> Jebaną ścianę. Ej, nawet wszedł. Idzie. Kurwa. To za ulga.
Dobra.
Myślisz, że już?
Myślę, że już.
Dobra. Krok pierwszy zakończony, kurwa, sukcesem. No bo...
Zaczynaliśmy o jakiejś chyba 13:20, coś takiego.
Nawet nie chcę nawet myśleć, kurwa. Ale to zawsze się wydaje.
Zawsze, nie? No zawsze, no pff, zawsze.
Się zawsze wydaje, że o kurde, przywiercimy będzie, kurde.
Ja też zgłodniałem.
Przywiercimy, będzie z głowy, a pff, nic bardziej mylnego. Poproszę o resztę rzeczy.
Dobra, teraz szybko, bo się kończy miejsce na telefonie. Mamy teraz tak. Tak to wygląda. Ostatnia prosta, czyli montujemy tego jebańca. Super!
Super, jest, mamy to!
Super! Super! Kurwa!
Dobra. Nie ma co owijać, nie ma co owijać bawełnę, testuj.
Finito! Finito, wpierdalamy się tam. Dobra. Let's go!
Czyli pierwsza część filmiku, która zajęła nagrania do... Jest godzina 10?
Nie tak miało być, no.
Nie no.
Dobra, wielki test. Wydaje śmieszne dźwięki, <laughs> takie ziarniste.
No. <laughs> Dawaj. Dawaj.
Wow, kurde! Nawet stabilne.
No.
Ale trochę się, lekko się wybrzusza nam ściana. Dobrze jest nawet.
Tak?
No, szczerze? Szczerze jest nawet spoko.
Dobra, daj przetestować.
Teraz ty. Dawaj. Dawaj, ty testujesz white gripa.
O stary, nie ma szans, nie?
Czemu?
W sensie tu jest jeszcze git, ale tutaj jest.
Czekaj, co jest nie tak? Co jest nie tak?
Jest okej.
No właśnie, tak myślałem. Jep. Jebary.
Jebary, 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 jebary.
Jebary.
O.
Jebary, jebary.
Dobra, stary.
Ej, spoko, co?
Chyba wyszło.
Chyba wyszło, kurwa.
Dobra, jest tu parę estetycznych takich
Ty no
mankamentów.
kurwa, no jest krzywo, nie? Ale czy miało być prosto? Kurwa, wyjebałem w to. Piona mordo, kurwa.
Dobra. Pokaż to.
Ale to się jeszcze uleży.
Tak, tak, tak.
Się jeszcze uleży.
No, podciąganie też mamy do poćwiczenia. Ale no generalnie...
Widać krzywiznę stąd.
Tak?
No.
Na którą? Na prawą, nie?
No brawo. No ale trudno, szczerze, jest okej, jest okej.
Szczerze jest okej.
To co, kawka?
No, kawka, stary. A teraz sobie cappuccino zrobię chyba. Nie wiem jak ty.
Ja też się napiję.
Czyli z mleczkiem.
Mhm.
Kawy.
Nikt nie spadł?
Nikt nie spadł jeszcze? Myślisz, że mnie widać?
No, myślę, że tak.
Dobra.
To był pierwszy filmik w konwencji naturalnej.
Naturalistycznej wręcz.
Naturalistycznej to może nie, ale naturalnej.
<laughs>
<laughs> Ale naturalnej. I taka ma być ta forma.
Tak. No to jest pierwszy filmik na naszym kanale.
Będzie więcej.
Chcemy, oczywiście, że tak. Chcemy zarobić trochę kaski, więc uznaliśmy, że nagramy kilkadziesiąt filmików, robiąc to, co lubimy robić. I potem zobaczymy, co dalej.
No.
Więc dzisiaj mogliście nam towarzyszyć podczas tego wyzwania wieszania drąga na ścianie.
Możesz jeszcze wytłumaczyć w sumie szybko nazwę tego kanału, skąd się wzięła, jaka jest koncepcja.
A. Kalos Kagathos. No, Kalos Kagathos wzięło się stąd, że po grecku znaczy to piękny i mądry.
I to chcemy przekazywać.
Czyli tacy chcemy być. Tacy chcemy być.
I chcemy, żeby każdy taki był.
Tak, chcemy, żeby ci, którzy chcą tacy być, na tym kanale znaleźli jakąś podpowiedź na to, jak można do tego dojść i żebyście mogli z nami być podczas tej przygody. Mówię, że seria rzeczy budowlane, coś takiego. Znowu nam się kurwa ucięło.
No.
I też przy okazji zobaczyliśmy, że ja się uciąłem, więc ja to może tak ustawię. Tak, rzeczy budowlane, ale rzeczy... Co tam mówiliśmy, że rzeczy edukacyjne.
Edukacyjne, rzeczy edukacyjne będą bardziej wplatywane.
Oczywiście, oczywiście. No... Tak, to wyjdzie, to wyjdzie.
Więc jak masz, widzu, jakikolwiek, cokolwiek chcesz usłyszeć, zobaczyć, przekminić, to dawaj znać, najprawdopodobniej to spełnimy, wręcz powiem wprost, spełnimy.
Tak. Po to tu jesteśmy, nie? Po to tu jesteśmy. Jesteśmy w to zupełnie nowi. Więc mamy dużo do poprawy i dużo pewnie jest jeszcze do dociągnięć, ale
Jeśli tu jesteś, ci się podobało, to zostaw jakiś miły komentarz.
Nie no, nie musi być miły. Jakby...
Albo po prostu jakiś komentarz, bo to nam się przyda i wiadomo, jak działają algorytmy, no.
Wiadomo, no wiadomo.
Wiadomo, wiadomo. A jak jesteś gościem, któremu się ten filmik nie podobał i dalej tu jesteś, to musi ci się cholernie nudzić. <laughs>
No, więc będzie więcej kontentu już treningu, no ale najpierw musimy go gdzieś robić, no. <laughs> Więc pierwszy odcinek to był wpieszanie drążka.
Tak, więc wjeżdża budowa. Wjeżdża budowa siłowni, no i to, co lubimy robić, no. Jeszcze nie wiemy do końca, co to będzie i czas pokaże. Czas pokaże. Tymczasem możemy sobie podziękować. To była dobra robota.
Ciao, Kalos Kagathos.
Dzięki za dzisiaj. Ciao! Trzymajcie się.